Jesteśmy dzisiaj w szkółce Szmit. Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak zaprojektować, jak urządzić, jak zaplanować, jak posadzić rośliny takie, które pięknie wyglądają latem. Ta rabata jak długo tutaj jest? Od kiedy? Ile ma czasu?
Założyliśmy ją około 5 lat temu. No i jest to rabata bylinowa. Byliny były tak dosyć gęsto sadzone, w takiej gęstej rozstawie.
Czyli
No tak mniej więcej 5 sztuk z pojemnika 3-litrowego na metr kwadratowy.
na metrze. Mhm.
I faktycznie taki ogród bylinowy daje bardzo szybko efekt, jeżeli posadzimy w odpowiedniej rozstawie.
Mhm.
To wtedy tak naprawdę już po 2-3 latach już wszystko jest zarośnięte.
Czyli coś dla niecierpliwych, dla tych, którzy założyli ogród.
Nie trzeba czekać tyle, ile normalnie na krzewy, tak, które rosną dosyć powoli.
Mhm, mhm, mhm,
Byliny po prostu błyskawicznie dają ten efekt.
mhm. Od czego trzeba zacząć, jeżeli mamy taką sytuację, że no, oczywiście mamy ogród taki właśnie zupełnie czysty, nic się nie dzieje, a chcemy założyć taką rabatę, która da szybki efekt, to od czego powinniśmy zacząć?
To znaczy musimy posadzić jak największą różnorodność roślin, które kwitną od wiosny do późnej jesieni.
I to był twój klucz tutaj.
Tak, wczesną wiosną wychodzą liście lebiodki pospolitej w takiej odmianie aureum. Pięknie to wygląda. Na początku mamy ładną fakturę liści. To są również takie odmiany bylin o żółtych liściach, albo na przykład jest taka nawłoć Hiddi Gei Gei o jaskrawo-żółtych liściach.
Mhm.
Przepięknie to wygląda.
Właśnie wiosną.
Także następnie takie pierwsze kwitnące byliny to kocimiętki. Kilkanaście odmian. One już zaczynają kwitnąć pod koniec maja i już wtedy zaczyna się robić atrakcyjnie.
A powiedz mi, bo tutaj widzę kilka krzewów i też choinę kanadyjską. To są jakieś osie punktowe, takie jakby wykrzykniki w tej kompozycji, czy jest jakaś tutaj koncepcja?
Tak, to jest taka rabata, która opiera się na wielu powtórzeniach i tutaj ten trzon kompozycji stanowią właśnie te choiny kanadyjskie, które dają w przyszłości, chcemy je strzyc w stożki i będą takimi zimozielonymi, fajnymi akcentami.
Mhm.
One mniej więcej tutaj zostały posadzone równo co 5 metrów.
Mhm. Mhm.
I tak samo tył kompozycji, taki trzon kompozycji, tworzą wysokie krzewy i bardzo wysokie byliny, mianowicie bzy czarne o takich atrakcyjnych bordowych liściach w odmianie Black Lace, Black Beauty i na przykład Rudbeckia w odmianie Herbstzone.
Mhm.
To są byliny, która dorasta do 2 metrów, podobnie jak sadźce.
Mhm. Mhm. Bo tutaj schodzimy piętrowo i takimi grupami.
Grupami, czyli po ile roślin w grupie?
Minimum 10 sztuk w grupie, tak? To jest takie.
Jeżeli ja mam mniej miejsca w ogrodzie, nie mam takiej przestrzeni, to...
Minimum 3 sztuki, żeby faktycznie taką kępę nam stworzyły byliny.
Mhm. I wtedy też one szybciej się ze sobą łączą i szybciej tworzą po prostu taką zwartą powierzchnię.
Oczywiście i nie ma tyle pielenia też.
A no właśnie.
Warto sadzić dosyć gęsto, bo potem nie mamy takich problemów z wsiewaniem się chwastów.
Mhm. Mhm.
Wystarczy na wiosnę opielić, przyciąć, opielić dookoła i one potem ślicznie zarastają i tworzą taką okrywę.
Mhm. Czyli tak jeszcze wracając do początku. Mam gołą powierzchnię trawnika, więc powinnam sobie wyznaczyć to miejsce, w którym chcę tą rabatę mieć i co? Oczyścić z trawy, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Wszystko usunąć.
Zerwać trawę, zerwać tą darń, przekopać potem tak na głębokość szpadla, najlepiej wymieszać z jakąś ziemią kompostową, a następnie zaplanować sobie, tak, rozrysować sobie na kartce.
No strasznie trudne.
Nie, po prostu jest taka zasada właśnie w planowaniu takich angielskich rabat. Z przodu projektujemy niższe rośliny, a potem po prostu im głębiej, im dalej, tym wyższe rośliny.
Mhm. A powiedz mi tak, jeżeli mamy mniejszą powierzchnię, nie taką jak tutaj, powiedzmy jakieś 5-6 metrów długości, to ile kolorów, o ilu kolorach trzeba by było myśleć, albo o ilu gatunkach, jedno i drugie, żeby nie mieć takiego efektu chaosu, jakiejś takiej kakofonii, no i nie próbować ogrodu botanicznego od razu.
5 metrów. 5 metrów długości, a ile szerokości?
<clears throat> No powiedzmy 2,5 metra, 3.
2,5 metra, tak? No to tak mniej więcej powiedzmy, że to wychodzi, nie wiem, 11 metrów kwadratowych, to tak minimum metr kwadratowy na dany gatunek rośliny. Tak około 12 rodzajów.